Witamy w nowej serii o nazwie
Ultimate Stuntman. Gra z 1990 roku, klasyka konsoli Nintendo NES Pegasus. Proszę Państwa, oto przed Wami Kamerika prezentuje Ultimate Stuntman. Najlepsza gra Codemasters. Przyglądamy się teraz paru demom w celu wprowadzenia Was w klimat tej gry.
Tak, mój tata będzie grał w tą grę.
Po tych paru słowach wstępu odpalam i zaczynamy.
Jezu, tato, jak ty komentujesz. Dobra, gramy.
Została prowadzona słynna dziennikarka.
Skąd ty to wiesz?
Doktor Evil porwał Jenny Aykroyd. Ultimate Stuntman. Uratuj ją. A oto mój pierwszy wróg. Techno Beast.
Tato gada jakoś inaczej. No to będzie pierwszy boss. Jak mówiłem w Need for Speed The Run, tutaj jest dziadowska trochę grafika.
Ta grafika to klasyka.
Nie. Lepszy jest Xbox. Niech widzowie napiszą, co jest lepsze, Xbox czy Pegasus. W komentarzach piszcie. Dobrze. Nie przejdziesz bossa. Jak to będzie słychać, trochę dziadowsko te klikanie twoje. Boss. O, już boss nie żyje. Teraz. O, jest. Teraz będzie bonus za bossa. Pieniążki.
No, okej. Druga plansza. I ta seria będzie się pojawiała nieczęsto, ponieważ nieczęsto jestem u babci. Jeju. Jakie klikanie. Zepsujesz to pada. I to nie klasyka. Teraz wspinanie się. I jak widzicie, jak mój tata by umiał, to możemy wam podać link do Nestopii. Ta Nestopia udostępnia takie rzeczy jak granie w gry na Pegasusa w komputerze. Tata, zgadzasz się, żeby udostępnić? Wiesz jak?
Tak.
No to udostępnimy.
Każdy, kto będzie chciał, to wysyłajcie maile.
Ale nie na mojego, na twojego. Trzeba podać.
Możecie zadawać pytania na kanale.
W komentarzach. I następny boss. I damy link do stronki, gdzie można pobierać różne gry na Pegasusa na Nestopie. Tak, tata?
Tak.
Tak? No. Jeszcze mamy 10 minut. Nie, 9 minut.
Już myślałam, że się tato zabije. Teraz będziesz bombę rozbrajał. Nie podgłożaj, bo nie będzie nas słychać. No bo będzie. O, bomba. Mój tato jest mistrzem w tej grze. No i teraz ten. Jak się nazywa?
Mega Slug.
Powiedz głośniej dla widzów.
Mega Slug.
A i sorki? Chciałem się podrapać. Przegrasz. O, ten. No to na pewno przegrasz. O, patrzyłeś się, jak nagrywam, a teraz przegrałeś. Przez to. Oj, i od nowa musisz. Game over! Robisz od nowa, czy przerwać nagrywanie? A, to jeszcze ta, a. Zrób sobie... Nie, save'a masz dalej, to nie rób save'a.
I jeszcze pokażę widzom, jak można na komputerze zrobić save'a w grach. Ok. Dobra. Tato.
Tak, tak.
No. I następny odcinek Need for Speed The Run będzie jutro. Albo dzisiaj wieczorem, później. Już. Za chwilę. Albo teraz. Będzie boss. Za chwilę kończymy. Za chwilę to zrobisz sobie w save albo coś i pokażę, jak to widzą, jak to się robi. Albo ty pokażesz. Co teraz? A, ten drugi. Czy co teraz? Nie, teraz to. Tato, to może zrobimy drugi odcinek, co?
A ile zostało jeszcze?
Jeszcze zostało nam do końca, możemy zrobić jeszcze tylko 4 minuty.
Starczy.
A co zrobisz tylko to jeszcze? Nie, nie zrobisz tego.
Już za chwilę kończymy. Jeszcze masz, tato, minutę. Bo nie chcę, żeby mi się to przetwarzało 3 godziny. Dobra, 13 i 50 i 45 kończymy, a jest 13. Albo jak to przejdziesz. Długo jeszcze tej planszy zostało? Tak to przejdziesz. Dobra, zaraz kończymy. Jeszcze masz minutę. Chwila jeszcze tylko. To już koniec? A, to nie zmieścimy w jednym odcinku. Robimy drugi, tak? No dobra, to ja już kończę. 3. Dobrze, no to bye. Bye. Dobra, tata, pauzuj. 3, 4. Pa, pa.